Dzień dobry, witam bardzo, ale to bardzo serdecznie. W odcinku, w którym ostatecznie uratujemy chyba Kassandrę? Zobaczymy.
This place feels old. I mean old, old.
Even the air feels strange, doesn't it? Humanity was never meant to be here. We're not wanted.
This place is as big as a city.
Ciekawe, co oni znaleźli za świątynię. W sensie, czego to jest świątynia? W sensie skąd? Z jakiego powodu ona powstała, nie? Jakby to jest pytanie.
Damn. Looks like these guys ran out of fuel.
Welcome to my tomb.
Who the fuck are you?
His legacy.
How many synths has this guy made of himself?
Where's Cassandra?
Oh, you're looking for the voice. I'm afraid you'll have to go deeper into our sanctuary.
Shouldn't we just shoot this guy?
Go ahead. Shoot me. You humans and your obsession with entropy.
Okej, ale wychodzi na to, że Marlowe już nie żyje. Granatnik i strzelba. O, super! Super mamy układ. Dzięki grożeniu pozwoliłeś mi wybrać.
To są jaja, nie?
Oh, hi there. It appears we have visitors today.
Give me a fucking break.
It's so lovely to have you here. Look how well she worked. One cannot cease to be amazed by the Ascended. To think these corporate fools believe they could harness their power. How amusing. I wish I could have been there when they first tried. Man meeting the ultimate organism. Your innocence also.
Przejebane.
This place doesn't end. Where's Cassandra?
Zrobili sobie pole pełne headhuggerów. O kurwa, ona będzie w środku. A odzyskanie Kassandry może być trudne.
This is gigantic.
This whole planet's a freak show.
So, this used to live in that city?
Probably. You see its chest? This was a host for one of those creatures. How long has this thing been here?
This ain't the time to be playing archaeologist. Come on, there's a passage over here.
There you are. I suppose you've met the owners of these premises. There's so much we could learn from them just by walking those galleries.
Mhm.
Contact!
Kurwa. Ile żyją obcy w ogóle? W sensie, czy warto ich tutaj...
This place is a freaking maze.
Aha. No bo czy opłaca się w ogóle tych obcych produkować w takim miejscu? Ale labirynt, naprawdę.
Będzie przejście? O. O. No o. I no o. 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 Pole, fuck. O, o, o. Czy ja chcę wejść na to pole? Tak szczerze? TBH? Chyba nie muszę. Nawet inaczej. Chyba nie powinienem. Spróbuję najpierw tu. Jeżeli tu będzie zamknięta droga, a chyba jest, zostaje tylko pole. No i z polem jest problem, bo pole chyba zakończy nasze życie. <laughs>
Guess we found the big-ass version of these damn eggs.
Doesn't matter how big you are, this creature will adapt. It always does.
This way, don't be afraid. You don't exactly match what they were made for.
Do we really have to do this?
Seems like a terrible idea.
Do czego one powstały?
I'm afraid we have no choice.
To są jakieś przerobione wersje tych jajeczek? Co to ma osiągnąć?
Come on. What could possibly happen to you?
No możemy maksymalnie umrzeć.
Hurry up! The eggs, they're opening. <laughs> Relax, you're fine. I'm only kidding. See, you've made it. Cassandra's not far now.
<laughs> Kurwa, więcej marlałów nie było?
Enough of these damn synths. Permission to engage!
There are dozens of them. Save your ammo and focus on finding Cassandra, Sergeant.
You that have come this far, take her. But you have to promise. Promise you will take care of her. She embodies years of research, decades. She's the pinnacle of our Maker's work. He who has sacrificed so much. If only he could stand with us today to witness Cassandra's first steps, to finally reach the culmination of human evolution. She is the only voice the Hive answers to, the bridge between your two species, the door to xenosynthesis.
Ona może kierować... <gasps> Uuu, crazy. Jeżeli ona może obcymi sterować, może im się kazać zabić? Czu, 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 koniec. Rój, proszę się zabić.
Cassandra, Cassandra, can you hear me? Who are you? I'm a friend of your father's. Dad! He's here. No. It's waking up.
Guys, I have a bad feeling about this. We need to hurry.
Holy shit!
Co to kurwa jest?
Move it, Hayes! Get her out of here!
Can you run? Yes, yes, I think so. Stern!
Aha, jest taka mądra, nie?
Run!
O ja pierdolę. To zajmie trochę czasu, żeby to ogarnąć. <laughs> Haha, jak mam uciekać, nie? Kurwa. Zapis jest przed. Oh. Keep. Keep.
Run!
Bo tu jest węższe przejście. Nie powinien móc przejść tędy.
This way! Catch your breath. Oh no. Stay behind me. More are coming!
Dobrze? Tędy? Nie, tu mam być. Jezus. Ciekawe, czy Hayes wytrzyma tę misję. Może zadaniem jest to, żeby tylko Cassandra dotarła. To byłoby mocne ze strony autorów.
It's coming back. Run!
Cassandra, wiem, że byłaś trochę w stanie spoczynku, ale mięśnie było trzeba ćwiczyć. <clears throat>
We're almost there! More are coming!
Ty, no chyba się udało, co?
There's something wrong. Run, Cassandra! We're getting out!
Ja czy nie jest zarażona?
Shit. Stay close to me, Cassandra. Dad?
You stay away from my girl!
Dad, no! Let's get out of here!
Dobrze się bramka zamknęła, bezpiecznie jest.
Punch it, Hansa! Let's get the hell out of here before these nukes detonate! Shields at 60%. 40%. 20%. We did it. We did it.
Koszmarne potworności. O, koniec! Super. Dobrze się bawiłem przy tej gierce, chociaż miałem momenty, w których się denerwowałem, głównie z powodów bugów. Więc kurde, ta gra jest niedorobiona strasznie. Ale jest okej napisana, sztampowa, ale ciekawa. Co tam się stało do końca, nie wiadomo, ale dobrze się bawiłem. No kurczę, ja lubię Obcego i cieszę się, że mogłem wpaść na taką dosyć ciekawą RTS-ową gierkę, a przy okazji przy ciekawej fabule, przynajmniej takiej nie obciążającej mnie. Ale te bugi, kurwa, ta gra jest niezrobiona, a ta gra wyszła już tak dawno, a nie gram zaraz po premierze, a przy premierze to ta gra nie wiem, czy była w ogóle możliwa do ukończenia, nie? No w każdym razie dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że zobaczycie sobie napisy i dziękuję za to, że ze mną ten czas spędziliście. Dziękuję bardzo za oglądanie mojego materiału. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli wam się spodobało, pamiętajcie, żeby kliknąć kciuk w górę, zasubskrybować i kliknąć dzwoneczek wszystko, aby zawsze być na bieżąco. Jeżeli macie coś do napisania, napiszcie komentarz, dzięki temu będę wiedział, że jesteście, że wam się podoba i przede wszystkim, że chcecie, żeby tych materiałów pojawiało się więcej. Dodatkowo, jeżeli chcecie się wdzięczyć za to, co robię i podoba wam się moja praca, pamiętajcie, że możecie kliknąć w moją nazwę, wejść do strony głównej mojego kanału, kliknąć opcję wesprzyj i za 2 zł, 10 albo 30 zostać wspierającymi według waszej tutaj chęci i potrzeby oddania trochę tej dobroci w moją stronę. Dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia i życzę wam miłego. Bardzo serdecznie dziękuję wszelkim wspierającym za to, że jesteście. Dziękuję tym, którzy byliście wspierającymi i dziękuję wszystkim tym, którzy po tym właśnie filmiku zdecydowaliście się na wsparcie. Przede wszystkim to nie jest tak, że wspieracie osobę, która ma tysiące widzów. Wspieracie małą społeczność, której dzięki każdej osobie z was, każdej złotówce, którą mi przelejecie, każdym 2 złotym, które jesteście wspierającymi ptasiakami, za każdą tą jedną osobę bardzo serdecznie dziękuję i za każdą tą złotówkę dziękuję, ponieważ dzięki temu po prostu mam chęci, mam motywację i przede wszystkim mam dodatkowe finanse, które pozwalają utrzymać ten kanał i utrzymać wszystko, co się wokół niego dzieje, włącznie z kosztami prądu, kosztami kupowania nowego sprzętu, kupowania nowych gier i w ogóle całego czasu, który spędzam, czy to nagrywając, czy to streamując i czy to jeżeli w przypadku wielu, wielu sytuacji rozmawiając i wspierając osoby, które w jakiś sposób czują się gorzej. Więc moja działalność jest bardzo szeroka i cieszę się, że doceniacie ją. Jeżeli ktoś z Was czuje się gorzej i chciałby ze mną porozmawiać i ma jakieś takie problemy, możecie do mnie napisać, zagadać. Wszystko na Discordzie, a link do Discorda w opisie.